Cześć moi drodzy, jak widzicie, znajdziemy się w lasku Vincennes. Jest piękne popołudnie, więc korzystamy z pogody, jak większość Paryżan, jak widzicie. Tutaj w lasku Vincennes czy macie łódeczki, możecie sobie je wziąć. Ja przed chwilą byłam na Foi du Trône. Tam jest taki, wiecie, duży plac Luna Park i była taka duża huśtawka, co się kręciła. Słuchajcie, zaraz wam wstawię zdjęcie. Popłakałam się aż, tak strasznie <laughs> mi było. Dopiero jak teraz wspominam, bo cała się trzęsłam. Jak widzicie, wzięliśmy wypad do Foi du Trône. Właśnie zrobiłam to. Straszne przeżycie, jak widzicie. To jest rezultat. Ja już chcę wracać do domu. Jednak silne emocje to nie dla mnie. To było straszne. Nie, dla mnie takie ekstremalne przeżycia to na pewno nie. Ja wolę takie coś. Przejść się, zrelaksować, pokontemplować, a nie, wiecie, pełno hałasu, pełno światła, pełno zapachów, nie, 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 pełno ludzi jeszcze. Także teraz idziemy zobaczyć, ile kosztują te łódeczki. Za chwilę powiem. W każdym razie jest dziś dużo ludzi. Widzicie? Dobra, idziemy zobaczyć, ile kosztuje. Jedna, dwie osoby. 14,80, 3, 4 osoby 15,80. No i tak. Widzicie? Ludzie grają sobie w petonga. Jest kilka stacji tego petonga. Może wam wytłumaczę, widzicie, pani tutaj mierzą, bo od tej kuleczki tej musicie rzucić tą dużą kulą jak najbliżej tej kuleczki żółtej. A potem jest wielkie mierzenie, kto najbliżej rzucił. Ten wygrywa. Wielka debata. Które kulki są czyje.
Spoko, spoko. Wracając do łódek, to jednak zrezygnujemy się, bo jesteśmy pięcioosobową rodziną, a wiecie, wziąć dwie łódki na pięć osób to nie jest taki sam moment, więc sobie rezygnujemy. Idziemy, wracamy do domu, w sensie, a nie mam siły, nie mam siły, po prostu cała się trzęsę. <laughs> Muszę wziąć trochę oddechu i jedziemy metrem z powrotem do domu. W ogóle przy tym wejściu do Foire du Trône macie akwarium w Paryżu. Bardzo fajne akwarium. Przy tej statule. Tylko chciałam wam powiedzieć, że jak chcecie wejść do tego akwarium, to wejście kosztuje 9 euro za osobę dorosłą i dzieci, i osoby poniżej 26 roku życia wejście za darmo, więc to jest taki bonus. Także tu za mną jest to wielkie akwarium. Jak ktoś jest fanem podwodnego życia, zapraszam. Wychodzimy metro Porte Dorée przy tej statule. Potem macie Bois de Vincennes, lasek Vincennes, Wincentego, akwarium i Foire du Trône. Ja do tej pory się nie mogę pozbierać po tych sensacjach. Strasznie mi, strasznie mi, po prostu tak mnie mdli. Do tej pory, co jakiś czas to takie, wiecie, drganie ciała, więc uważajcie, co bierzecie, jakie atrakcje, bo ja nie uważałam. Zostałam namówiona. Dobra, cześć, idę się poskładać.